Cześć, witam Was dzisiaj w takiej scenerii troszeczkę drewnianej, czyli będzie w tym odcinku o tym, jak olejować podłogę wykonaną z deski litej dębowej. W moim domu mam trzy pokoje, w których podłoga jest wykonana właśnie z tego materiału, o którym Wam tutaj, który Wam tutaj pokazuję. Jest to deska lita dębowa firmy dąbex. Jest to oczywiście klejonka, ale sama deska nie ma żadnych warstw. Wyglądem swoim przypomina zwykły panel podłogowy, ale jest ona dużo grubsza i w całości wykonana jest z dębu. Chodzi mi tutaj oczywiście o grubość, ponieważ same deski są ze sobą sklejane z, z różnych takich desek dębowych. Zasada układania jest podobna do tej, jaką stosuje się przy panelach, tylko że te deski się klei do podłoża. Mają one takie specjalne zamki, które ułatwiają montaż, więc nie jest trudne w ułożeniu. Ja ją zamówiłem z montażem, ponieważ kupując na niższy vat miałem praktycznie tą cenę w, tak skalkulowaną, że bardziej mi się opłacało wziąć usługę montażu niż płacić wyższy V A T. Natomiast no cóż, no nie chciałem, dlaczego nie chciałem w ogóle lakierowanej deski? Po pierwsze, no jest to deska o, kształ- o wyglądzie takim matowym, tak? Lakierowana jest nieco bardziej błyszcząca, no aczkolwiek są też i lakiery matowe. Po drugie, no obawiałem się, że nie poradzę sobie z jakimiś tam uszkodzeniami miejscowymi. Taką deskę olejowaną jest łatwiej naprawić samodzielnie, a jak wiecie, ja większość pracy wykonuję sam, więc wydaje mi się, że z olejowaniem sobie poradzę. Natomiast no, wadą jest to, że raz w roku trzeba takie olejowanie całej podłogi, w, tam gdzie mamy ułożone właśnie takie deski olejowane, no trzeba powtarzać, także to jest, to jest taka, taka wada. Jest ona oczywiście troszkę mniej odporna na, na wilgoć. W tym pomieszczeniu, które tutaj oglądacie, przeżyłem w tym roku zalanie. Tutaj widzicie, że jeszcze nie wszystkie deski mi opadły. Na takiej wstawce, którą Wam tutaj teraz pokazuję, możecie zobaczyć sobie, jak te deski wyglądały. No i powiem Wam, że jest ta podłoga dosyć fajna z tego względu, że po tym zalaniu po prostu wszystkie deski opadły w tym miejscu, gdzie są te kartony Jeszcze troszeczkę brakuje, więc no, pomagam jej dojść do swojego pierwotnego położenia. Także myślę, że wkrótce powinna ona wrócić do swojego pierwotnego kształtu. Do wykonania olejowania zakupiłem olej takiej oto firmy, którą tutaj widzicie. Dlaczego wybrałem ten olej? Miałem problem, dlatego że na stronie producenta sprzedawca też, ani producent, ani sprzedawca nie byli w stanie mnie udzielić jakiejś konkretnej odpowiedzi, jakiego oleju użyli. Najlepiej właśnie mieć olej taki, którym te deski były już fabrycznie pokryte. Nie udało mi się tego ustalić. Tam, gdzie w stolarni, w której zamawiałem schody, po prostu no, polecono mi ten olej, więc no, użyłem tego oleju, żeby sprawdzić, czy ten olej nie będzie w jakiś tam sposób reagował źle z tym olejem, który był wcześniej. Najpierw zakupiłem taką małą próbkę, dzięki której sprawdziłem na takiej właśnie desce, która mi została, czy wszystko będzie w porządku. Próba wyszła pomyślnie, także myślę, że ten olej nie będzie tutaj jakichś problemów mi stwarzał. Także jeżeli chcecie zrobić takie olejowanie, jak ja będę robił, to zacznijcie po prostu od takiej próbki, żeby sobie po prostu jakichś kłopotów nie narobić. Aby przygotować powierzchnię do olejowania, najpierw należy ją solidnie odkurzyć. Do tego nada się bardzo dobrze taka szczotka, którą tutaj widzicie. Jest ona wyposażona zarówno w taką gumę z tyłu, jak i taką szczotkę. Dzięki temu podłoga jest, no, nie, nie jest rysowana przez samą szczotkę, a brud lepiej się zbiera. Jest ona też szeroka, więc ułatwia odkurzanie. Dużą powierzchnię taką szczotką szybciej się odkurza niż tymi małymi, wąskimi. No i istnieje mniejsze prawdopodobieństwo, że taką szczotką zostanie ta podłoga uszkodzona. Następną rzeczą, którą trzeba zrobić, to umyć tą podłogę. Do tego dobrze jest wyposażyć w takie mydło pielęgnacyjne, które tutaj widzicie. Ja kupiłem je w zielonym markecie, markecie budowlanym. Możecie użyć każde inne, inne mydło. To, które tutaj użyłem, jest naprawdę fajne, mogę Wam je polecić. Mnie polecił ten produkt Niekoniecznie Starwaxa, ale, ale generalnie mydło pielęgnacyjne. Parkieciarz, który układał mi tą podłogę, więc powiedział, że jeżeli czyścić, to tylko takim właśnie mydłem pielęgnacyjnym. Jest ono dość drogie w zakupie, ale jest też bardzo wydajne, ponieważ jedną taką nakrętkę używa się do czterech litrów wody, więc taką proporcję przygotowuje się i ona starcza praktycznie u mnie na, na wszystkie trzy pokoje. Można ten zabieg wykonywać raz na miesiąc, na dwa miesiące. Po użyciu tego mydła naprawdę ta podłoga wygląda świetnie, jakby była po, świeżo po olejowaniu, więc przywraca jej dawny blask. Jak jest już taka troszkę wyeksploatowana, troszkę przybrudzona, przykurzona, więc użycie tego preparatu naprawdę polecam Wam. Ja podłogę myję takim mopem. Naprawdę jest fajny, nie używajcie zwykłych frędzli, ponieważ one raczej zamazują, natomiast taki szeroki mop nie jest drogi w zakupie. Świetnie rozprowadza to mydło i, i troszkę wciera ten olej, który jest zawarty w tym mydle, więc taka podłoga naprawdę nabiera fajnej takiej świeżości i takiego no, blasku, tak jakby była po prostu nowa. Samo mycie podłogi polega na tym, że mop ma być zwilżony, on nie ma być mokry, nie może być taki cieknący, więc jak zmoczycie tą nakładkę w wiadrze, trzeba ją dobrze wycisnąć z wody i, i on no nie powinien być taki, żeby cokolwiek z niego kapało, więc ta, ten mop powinien być taki wilgotny. Nie wolno na pewno takiej podłogi moczyć, namaczać wstępnie, także po prostu takim wilgotnym mopem świetnie się taką podłogę czyści. Do samego olejowania ja będę używał taki wałek, jak tutaj widzicie. Ma on takie włosy niezbyt długie, ale też nie za krótkie. Można też używać pędzla, można też używać szmatki. Ja w tych miejscach mniej dostępnych przy balkonach będę używał pewnie szmatki takiej flanelowej, ewentualnie jakieś pieluchy. Nie powinno się stosować materiałów sztucznych, dlatego że olej jest łatwopalny. Tutaj trzeba uważać też, zachować środki bezpieczeństwa, żeby po skończonej pracy wszystkie narzędzia użyte do tej pracy przy olejowaniu zabezpieczyć przed samozapłonem w ten sposób, że albo zamknąć w jakichś słoikach szklanych, albo po prostu wrzucić do wiaderek z wodą. Olejowanie zaczynam oczywiście od najdalszego punktu w pokoju, od wyjścia. Tutaj przy balkonie, gdzie raczej wałkiem trudno by mi się operowało, użyję takiej flanelowej szmatki. Lekko ją zwilżam, żeby nie mieć za dużo oleju na niej i po prostu wcieram olej. Robię to wzdłuż włókien. Następnie biorę wałek, lekko go namaczam, tak żeby nie był zbytnio cieknący. O, teraz praca idzie zdecydowanie szybciej. Można oczywiście użyć sobie kijek, tak żeby olejowanie poszło wygodniej. Dobrze należy rozprowadzić, tak żeby nie pozostawiać nadmiaru na, na desce. Ja jestem też w o tyle dobrej sytuacji, że nie mam jeszcze listew przy, przypodłogowych. Założę je dopiero po olejowaniu. Natomiast jeżeli są jakieś przeszkody, to trzeba je oczywiście okleić, ponieważ olej może je zabrudzić czy wręcz zniszczyć. Skończyłem ten pokój. Tak jak widzicie, wygląda tak, jakby był lakierowany, a nie olejowany. Mimo że użyłem Kij do wałka to powiem Wam, że dosyć ciężko to się robi. Chyba wolałbym to jednak zrobić mopem, z tego względu, że mop od razu by wcierał i trochę polerował. Także następny pokój spróbuję zrobić w ogóle samą szmatką i zobaczę, czy to, czy ta metoda będzie wygodniejsza i, i czy będzie bardziej efektywna. Wadą wałka jest jeszcze to, że trudno się olejuje przy przeszkodach i przy ścianie. Tak jak dochodzimy do frontu ściany, no to niestety zostaje pasek niezolejowany, więc i tak trzeba użyć w tych miejscach trudniej dostępnych szmatki. Drugi pokój zrobiłem przy użyciu szmatki. Wcierałem i od razu polerowałem. Dzięki temu udało mi się zrobić nieco większą powierzchnię niż w poprzednim pokoju. Także w sumie dwa pokoje to jest około sześćdziesiąt metrów kwadratowych. Udało mi się wykonać z jednego litra i tej próbki, którą Wam pokazywałem. Myślę, że taka metoda jest najbardziej wydajna. Pewnie i jakbym użył samego mopa, to podejrzewam, że byłoby podobnie. Natomiast no, wałkiem tak, rozciera się dosyć dużo, ale, ale niestety zostaje też sporo oleju na, na deskach i one są takie jakby mokre, więc trzeba jeszcze dodatkowo albo jeszcze raz tym wałkiem powachlować trochę, albo, albo po prostu szmatką rozetrzeć. Natomiast samą szmatką od razu się poleruje, jest efekt praktycznie od razu widoczny. Nie wygląda to tak, jakbyśmy coś rozlali na tych, na, na parkiecie, także wydaje mi się, że szmatka jest ok, aczkolwiek nieco bardziej męczące, no niestety trzeba w pozycji takiej klęczącej to wszystko robić. Na drugi dzień po olejowaniu podłoga nieco już przeschła, deski wciągnęły olej. To jest to pomieszczenie, w którym olej nakładałem wałkiem. Deski nieco zmieniły kolor, są takie bardziej, taki kolor mają bardziej intensywny, taki jest, nie jest on taki szary, tylko bardziej taki żółty. Tu akurat na tym ujęciu nie bardzo widać, bo to kamera trochę przekłamuje kolory, ale uwierzcie mi na słowo, że deski nieco się przebarwiły, mimo że używałem oleju bezbarwnego o, o nazwie Natur. I to oznacza, że deski nie powinny zmieniać koloru.
Aczkolwiek ich ten drewniany kolor taki się zrobił bardziej intensywny i, i taki jest bardziej żywy. To jest pomieszczenie, w którym olej nakładałem przy pomocy szmatki. Między jednym a drugim pokojem w zasadzie nie widać żadnej różnicy w odcieniu, więc niezależnie od metody kolor będzie ten sam. Nadmienię Wam to, że cała podłoga, która jest w danym pomieszczeniu po takim olejowaniu pierwszym, czyli olejowaniu, które nastąpiło już po ułożeniu, czyli rok czasu odłożenia i nakładamy tą, tą, to, to pierwsze olejowanie, to cała, cały kolor na podłodze nieco się wyrównuje. U mnie był ten kolor taki troszeczkę różny, ponieważ paczki, które paczki z tymi deskami, oczekując na montaż, leżały na takiej palecie. Dosyć długo oczekiwały na ten montaż i te z górnej warstwy palety po prostu dostały nieco więcej światła i, i, no i ten kolor troszeczkę wyblakł na nich, więc układając potem taką podłogę widać było, że w niektórych częściach pokoju były, był ten kolor jaśniejszy, w niektórych częściach pokoju był ciemniejszy. No i po tym pierwszym olejowaniu już widzę, że, że ten kolor się bardzo wyrównał. Chodzić już można, ten, ten olej już po tym jednym dniu na tyle przesechł, że można wejść, otworzyć okna. Tutaj nadmienię Wam, że jeżeli planujecie taką pracę, to musicie wybrać taki dzień, żeby można było no, dosyć mocno wietrzyć, ponieważ zapach jest dosyć intensywny, roznosi się on po całym domu i e, trzeba dobrze, e, dobrze przewietrzyć, ponieważ e, no, ciężko przebywać w domu, gdzie jest tak bardzo intensywny zapach, aczkolwiek nie jest on tak przeszkadzający, nie jest taki ostry jak przy lakierowaniu, ale mimo wszystko jest bardzo intensywny. Dla porównania przeszedłem do trzeciego pomieszczenia, w którym też mam podłogę ułożoną z tych desek, o których Wam opowiadam. Jest to pomieszczenie, w którym jeszcze nic nie było robione. Te deski leżą tutaj od roku czasu i one są po prostu od momentu położenia w takim stanie, jak tutaj widzicie. Raz była zmywana ta podłoga. W tej chwili nie jest ani odkurzona, ani pozmywana, także widać troszeczkę różnicę w intensywności koloru.
Jest troszeczkę może przykurzona, ponieważ ciągle tutaj u mnie w domu trwają różne prace wykończeniowe. No, możecie sobie porównać intensywność tego koloru, jak te deski wyglądają fabrycznie w porównaniu do tych pomieszczeń, gdzie przeprowadziłem już olejowanie. To wszystko, co chciałem Wam przekazać a propos olejowania podłogi. Myślę, że nie jest to trudne. Każdy samodzielnie jest w stanie zrobić to we własnym zakresie. Nie potrzeba do tego jakiejś specjalistycznej wiedzy ani narzędzi. Także zachęcam Was do tego, żebyście to robili we własnym zakresie. Tym bardziej, że koszt zrobienia olejowania przez fachowca jest spory. Poza tym dostępność też tych fachowców teraz szczególnie jest utrudniona, więc mają długie terminy, więc takie rzeczy można oczywiście zrobić samemu. Także dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście pamiętajcie standardowo o subskrypcji, abyście byli na bieżąco z moimi filmami. Jeżeli Wam się podobało, to proszę o kciuka w górę. Dzielcie się swoimi przemyśleniami, komentarzami pod spodem filmu. Także dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć, pa.